Okej, moi drodzy, seria Skibidi Toilet Multiverse się rozkręca. Mamy Skibidi Multiverse osiemnaście od No Skill Clutcha. Naprawdę zaczynają się różne dzieci. Tu jest wszystko odwrócone, nie? Ale naprawdę fabularnie zaczyna się tu dziać mega fajne rzeczy i polecam wam obejrzeć sobie tę serię, bo robi się naprawdę, naprawdę fajnie. Słuchajcie, tu jakieś samochody, helikoptery. Patrzcie. I to jest, bo multiverse tutaj w tym multiświecie jest tak, że jakby wszystko jest odwrócone, że mamy ludzi, którzy są skibidi, mamy kamery, które są toaletami i tak dalej, a tu pojawia się nam pierwsza postać, która jest kanoniczna, czyli z oryginału. Zobaczcie. I tu jest niby Skibidi Toilet, tylko że to jest jako człowiek. I to mamy scenę, słuchajcie, z infekcji, pamiętacie? Tytan, e, głośnik jak został zainfekowany, to tutaj. Spoko, Tymon. Patrzcie. I on się tu pojawił. I on go uratuje. Zobaczcie. Także kanoniczna fabuła się totalnie odwraca. Jest zupełnie odwrócona. Rozumiecie? Zaburzyli całą czasoprzestrzeń. W oryginale Tytan, kamera, Tytan głośnik został zainfekowany, a tutaj e, ktoś się wdarł do tego świata i powstrzymał jakby tę infekcję. Zobaczcie. I teraz się pojawiają nowi, z, no, normalni kamerameni. Canon Event Disturbed, czyli kanoniczne wydarzenia zostały zakłócone. Także widzicie, fajnie to wygląda, naprawdę. Ej, mega, mega kozacko. Super. I e, wiecie, no wcześniej jakoś nie, nie przepadałem tak za odcinkami od No, no Skill Clutcha, no bo on robił po prostu fabułę tą samą, która była w oryginale, tylko że postacie były inne. A tu teraz jest, będzie wszystko inaczej. Także te, i pomieszają się te światy. Mega fajnie się będzie to teraz oglądało. Mamy kolejny odcinek, dziewiętnasty. Widzicie, tu są dalej... To jest Skibidi Toilet, ten co go tu trzyma. Tylko że on nie jest toaletą i to było w tej wersji odwróconej No Skill Clutcha, a teraz prawdziwe kamery tu się pojawiły.
I patrzcie, i tutaj mamy toaletę T V Mana. Widzicie? I tu są zwykłe kamery. Także będzie naprawdę ciekawie. Patrzcie, G-Man z multiświata. I teraz G-Man oryginał. Patrzcie, będą dwa G-Many współpracować ze sobą. Niesamowite, ej. No szkoda, że te odcinki mają po czterdzieści trzy sekundy, ale e, wizualnie naprawdę podobnie jest to, te postacie wyglądają podobnie do oryginału. To raz, a dwa, patrzcie, no dwa G-Many. Super. Także naprawdę pod tym względem jest mega kozacko. Mówię wam, to akurat jest mega super. To mi się bardzo podoba. Wywaliło mnie? No widzisz. Super. Naprawdę mega fajnie, że to zostało tak zrobione. No i teraz No Skill Clutcha będzie się mega fajnie oglądać. Tak jak mówię, polecam wam. Też sobie zrobimy wszystkie odcinki, chyba że ja mam nagrane, ale mega kozacko. Naprawdę super się zapowiada ta seria.